Powiem wam, że słyszałem komentarze, jak organizowaliście to po raz pierwszy, że komercha, że rozmija się to z ideą karawaningu kompletnie, że zarabiacie po prostu na tym pieniądze, bo pewnie zarabiacie, gratuluję, ale też przy okazji robicie coś fajnego. To jest moja opinia. Natomiast widziałem te komentarze mówiące o tym, że zabijacie karawaning w Polsce już w zarodku.
No cóż, ja się z tym totalnie nie zgodzę.
Ja także.
No wiadomo.
Natomiast czemu?
<laughs>
Dlatego, że jest to formuła zlotu. Zlotów jest naprawdę wiele. To, że zlot, który my organizujemy przy okazji ma festiwal, czyli są koncerty, ma obok park rozrywki, to tak naprawdę dzięki temu ludzie mają co ze sobą zrobić, mają gdzie się spotkać i fajnie spędzić czas. To tak jakby powiedzieć moim zdaniem, że każdy zlot, który jest organizowany, to zabija właśnie ten karawaning, który jest, chodzi o wolność i o podróżowanie.
No właśnie.
Oczywiście tak. Wszyscy uczestnicy takich zlotów, naszych i innych, raz na czas przyjadą na zlot, ale tak naprawdę używają karawaningu przez, mam nadzieję, że cały rok, ale jednak w większości jeżdżą właśnie odkrywać nowe miejsca. Myślę, że zloty są fajną możliwością wymiany właśnie tych takich spostrzeżeń i wymiany właśnie informacji, gdzie byłem, co robiłem, o fajnych miejscach, bo ci ludzie po prostu się integrują.